Łaska wam i pokój od Boga Ojca naszego, Pana Jezusa Chrystusa. Witajcie bracia i siostry, a także wszyscy internauci. Na początku chciałbym podziękować pastorowi za możliwość wygłoszenia słowa wstępnego. Wbrew pozorom jest to przywilej móc tu stanąć, choć na początku tak nie myślałem. Gdy usłyszałem, że mam wygłosić słowo wstępne, pewnie nie będę tu jedyny i oryginalny, ale w mojej głowie powstał bunt. Ja się nie nadaję, nie będę tu wychodził za kazalnicę, oczywiście podpierając się Mojżeszem. Przecież on powiedział Bogu, że ma ciężką mowę i nie widzi się w roli mówcy. Niech zatrudni sobie Arona. Ja także wolę nosić ciężkie kamienne tablice, ewentualnie kosić trawę, niż tu stać. Choć trochę mi to zajęło, to jednak zrozumiałem, że jest to dla mojego dobra. Słowo wstępne przygotowuje mnie do mówienia o Chrystusie i zbawieniu. Ubiera w szlachetną zbroję Bożą, a odziera ze wstydu przed występami. Bo co gorszego już może się stać, przecież wyszedłem na środek. Czuję się zakłopotany? Oczywiście, normalne. Najwyżej będę się jąkał, ewentualnie czytał z kartki, jak to robię. Zawsze pierwsze publiczne występy są przed rodziną. Czy wy nie jesteście moją rodziną? Dzięki, Kamil. Jezus nie na darmo powiedział, to są moi bracia i moje siostry.
Bratem, siostrą i matką.
Ludzie poznają ludzi, gdy przebywają ze sobą oraz przez rozmowę. Ja jestem człowiekiem, który raczej nie przepada za gadaniem dla samego gadania. W naszym domu w dyskusjach prym wiedzie moja żona. Ma do tego szczególny talent. Gdy jedziemy samochodem, radio okazuje się zbędnym wyposażeniem. Ale jak mógłbym ją poznać? <laughs> Ale jak mógłbym ją poznać? Musi mi opowiedzieć o swoich pragnieniach, co jej się podoba, co ją denerwuje. Pan Bóg o sobie opowiedział na kartach Biblii. Tu jest wszystko, co nam potrzeba wiedzieć o Nim, o Jego czynach, o Jego miłosierdziu. Nawet to, w jaki sposób mamy żyć, aby świadczyć o Nim. Zawsze odmawiałem braciom odpowiedzialnym za wyznaczanie osób do prowadzenia modlitwy Kościoła, zwłaszcza Kamilowi, tłumacząc, to nie mój czas, co ja mam powiedzieć? Ja nie umiem się modlić. Chcesz nauczyć się modlić? Zapraszam. W każdy piątek o 20 odbywa się tutaj spotkanie modlitewne. To spotkanie prowadzi starszy Kościoła brat Myron. Ja też tam bywam nieregularnie, ale mimo to moja modlitwa czuję, że staje się głębsza.
Czytając Biblię, zwróciłem uwagę na ucznia o imieniu Szczepan. Szczepan był powołany do usługiwania przy stołach, a także niesienia pomocy wdowom. Zapewne pomoc nie polegała na zabawianiu wdów rozmową, by ćwiczyć się w publicznych występach, tylko ciężko pracował, by im pomóc. Jednak gdy został postawiony przed Radą Najwyższą, dokładnie opowiedział wszystko o powstaniu narodu izraelskiego, a także o jego tak zwanych dziełach wobec Boga. Skąd to wiedział? Musiał się uczyć i poznawać Pismo. Jego wiedza i odwaga została nagrodzona przez Izraelitów, może nie przez owację na stojąco, ale kamieniami. Ale on, napełniony Duchem Świętym, widział Królestwo Boże i obojętne mu było, co o nim powiedzą lub co mu zrobią. Lekarze, żeby nie stracić prawa do wykonywania zawodu, muszą ciągle wzbogacać swoją wiedzę i praktykować. Nas też nic nie zwalnia z obowiązku dokształcania się i praktykowania woli naszego Boga. Do tego przede wszystkim służy nam Pismo Święte. Ale mamy także tutaj bibliotekę, gdzie brat Krzysztof chętnie podpowie, co czytać, by lepiej poznać Chrystusa. Jeżeli mamy wątpliwości, mamy zawsze do dyspozycji pastorów. Wychodząc tu za kazalnicę, każdy z braci i sióstr myślał, jak wypadnie w oczach innych, co o nim powiedzą. Dlaczego nie pomyślimy, jak wyglądamy w oczach Boga? Sam jestem na początku drogi uczniostwa, moja wiedza jest szczątkowa, ale podstawowe zasady, o których mówi Jezus Chrystus, poznałem. Uczę się w Kościele, uczę się od pastorów, uczę się od starszych Kościoła, także obserwując braci i siostry. Kolejne moje kroki na tej drodze zależą od Boga, ale również od mojego zaangażowania. Także na koniec, chcesz mówić o Bogu, obcym ludziom, ćwicz przed braćmi i siostrami. Nie bój się tu wychodzić, bo lepiej tu być skorygowanym, niż ktoś inny ma cię ośmieszyć lub wytknąć niewiedzę. I pamiętajmy, że idąc w Panu, możesz czuć się bezpieczny, bo Pan jest moim pasterzem. Amen.